Dzień dobry, dzień dobry! Witam Was gorąco z uśmiechem na twarzy i pełna energii. Zresztą jak zawsze. W dzisiejszym odcinku zaproszę Was do mojego modowego królestwa, albo też i nie, ale to oceni mój dzisiejszy gość Marta Pożarlik, stylistka gwiazd. Cześć Marta!
Cześć kochana, witajcie, dzień dobry.
No właśnie, cieszę się, że znalazłaś chwilę i wpadłaś do mojego królestwa modowego.
Do twojej szafy.
Tak, żeby pokazać mi i moim widzom jakieś swoje takie, wiesz, triki odzieżowe, co zrobić, żeby zakamuflować to.
Wiecie co, to jest jedna rzecz, ale druga, którą chciałam dzisiaj zrobić, to pokazać przede wszystkim Wam, jak sobie samemu w swoim domu zrobić przegląd samodzielnie szafy.
<laughs>
Więc dam Wam takich kilka porad, które możecie wykorzystać, żeby zrobić sobie porządek, bo idzie wiosna, więc trzeba wywalać z tej szafy rzeczy i sięgać po nowe.
Tak. I zrobimy to na przykładzie Dada!
Tada! Kinga, zobacz, ile masz rzeczy. Słuchajcie, chodźcie, chodźcie, zobaczcie, ile ona ma rzeczy. I zazwyczaj to jest tak, że każdą rzecz wyjmujemy i mierzymy, czy ona dobrze leży, czy ona nie jest sprana, czy ona nie jest potargana, czy jest aktualna, a nie jest na przykład ciotkowata. Dlatego warto mieć, <laughs> no,
Ciotkowata?
to za chwilę, warto mieć, zobaczcie, warto mieć tutaj oto te worki, w które będziemy pchały te wszystkie rzeczy, których już nie chcemy.
Dlaczego przygotowałaś dwa? Myślisz, że ja mam tyle rzeczy do wyrzucenia?
Myślę, że powinnam mieć dużo, dużo więcej, <laughs> ale znajdziemy. Zaraz zobaczymy. Tak, uwielbiam, słuchajcie, pakować tu rzeczy. I druga rzecz to jest lista zakupowa. Będziemy tutaj pisały rzeczy, które Kinga powinna mieć w swojej szafie i dlatego warto zrobić swój przegląd, ponieważ czasem, słuchajcie, jest tak, Kinga na pewno też tak masz, że masz fajną rzecz, w której dobrze leżysz, dobrze się czujesz, ale okazuje się, że nie masz z czym ją łączyć i nie zakładasz.
Aha. Myślę, że tak.
I ona sobie leży.
Wszystko! Wszystko, co tutaj jest, nie wiem, jak z tego łączyć.
No właśnie, więc czasami wystarczy zwykły t-shirt i okazuje się, że nagle mamy z czym to połączyć. Dlatego dla mnie będzie ważne, żeby w twojej szafie była baza.
No.
A czy ona jest? Zaraz zobaczymy. Od czego zaczynamy przegląd szafy? Od rzeczy, w których się źle czujesz, w których nie chodzisz, które są na przykład wygryzione przez mole.
No właśnie.
Tych rzeczy nie lubimy. Które są na przykład...
Nie mam moli w szafie, nie mam moli w szafie.
To się okaże. Pokazuj taki niewypał, w którym ty się źle czujesz i uważasz, że to jest w ogóle kicha i nie powinno tam być tego. No, go ahead.
Nie mam takich rzeczy. <laughs> Wszystkie lubię, ale nie, wiesz co, mam...
No. Pokazuj.
Jeżeli chodzi, wiesz co, o spodnie.
Ulala. No.
Wiesz co, one są, część rzeczy już mam przetarte.
Tak.
Zobaczcie.
O.
I słuchajcie teraz, powinnam przeklinać, ale chyba nie mogę.
No nie.
Kurde, powiedzcie mi taką rzecz. Jak to się dzieje?
Ale zobacz, jakie one ładne są.
Nie, nie. Jak możesz mieć takie rzeczy w swojej szafie? Przecież nasze warszawskie, polskie mieszkania są małe, mamy małe szafy. Więc bez sensu jest stracić tą powierzchnię, ponieważ robimy takie złudzenie, że niby jest dużo rzeczy w tej szafie. Otwieramy tą szafę i wydaje się, że mamy dużo rzeczy, a w połowie nie chodzimy. Dlaczego nam to robisz?
Albo ja mam sentyment mam do tych rzeczy.
Please help.
I zobacz.
Nie ma zero sentymentu i zero litości. <laughs> No.
Ale co ty mi z tym robisz teraz?
Ja będę je składała i się ich pozbywamy. To nawet się nie nadaje, żeby komuś oddać przecież, słuchajcie.
To wiesz co, mogę jeszcze tych leginsów się pozbyć, bo też jest mała dziura.
Dopiero teraz? Tam widzę, że masz jeszcze spodnie. We wszystkich parach chodzisz?
Staram się we wszystkich chodzić. Chociaż przyznam się szczerze, że te dwie pary też mam tak stegowane je tak razem, bo są już na mnie trochę luźne.
O, wow! Czyli to jest po prostu dieta cud.
Naprawdę? Tak. Mam nadzieję, że już do tego rozmiaru nie wrócę.
Ale jeżeli dziewczyny, często Wam się zmienia waga, jeżeli Tobie się często zmienia waga i czasami mamy góry, czasami mamy doły, nie ma sensu wszystkiego wyrzucać, ale niepotrzebnie to tutaj wisi, bo w zasięgu naszej ręki powinny być rzeczy, w których teraz chodzimy, aktualnie.
Naprawdę.
Ja bym te spodnie po prostu złożyła, włożyła w ładne pudełeczko i albo u góry w szafie, albo po prostu pod łóżkiem.
Aha. I tam...
Jak będziesz miała gorszy czas, zakładasz te spodnie, tak? Pod warunkiem, że nie są starte, nie są sprane.
Dobra. Nie, właśnie nie.
Nie są, one są ok. I są bardzo fajne, w ogóle luźne, proste, będą do wszystkiego dobrze wyglądały i możesz założyć je do szpilek i do sneakersów, są ekstra.
Te są okej.
Także to jest dobre.
Zgadza się. Przynajmniej mam jakąś dobrą, fajną rzecz.
<laughs> Kinia, poczekaj, a może druga strona?
Otwieraj.
Ważne jest to, żebyśmy dopasowali też nasze ubranie do osobowości. Kinia jest, wiecie, szalona, energetyczna, żywa, wiecie, bo ją kochacie za to, jest kolorowa.
Tak jest!
Ale Kinia, to nie oznacza, że masz mieć rzeczy w szafie od czapy, które nie są fajne. Tego nie.
No nie, chciałabym mieć fajne, młodzieżowe, nie babcine wzory, dlatego zaprosiłam Ciebie, żebyś...
Dobrze, to jest, ja w tym widziałam Cię kilka razy, razem nawet dostylizowałyśmy tą tunikę i ona jest fajna, młodzieżowa, ona jest bawełniana, ma piękny kolor i w niej też bardzo ładnie wyglądasz, więc to jest coś takiego, po co powinnaś sięgać, a nie, uwaga, zobaczcie, od razu, co to jest, Kinia?
Tak jest.
Powiedz mi.
To jest też...
Wytłumacz się.
Ja w tym bardzo dużo zrobiłam wywiadów, dużo rozmów i w tym też fajnie wyglądam. To jest mój kolor.
Mhm. Tak. Kolor jest świetny, ale możesz sobie pomalować takie paznokcie albo pomadkę, na pewno nie te. Tu się dla mnie za dużo zadziało. Zobaczcie, koronka może wyglądać bardzo sensualnie, ponętnie, a tu wygląda tanio.
Mhm.
Nie chcemy tego. Dziękuję, do widzenia. Wytłumaczyłam? Pa!
Jezu.
Lecimy dalej, kochani, bo nie ma czasu.
Nie wyrzucaj tylko tego.
Ale poczekaj, dopiero to wzięłam do ręki.
Bo to jest też ładne. To jest też po prostu, mam tu z tym też wiążę ogromny sentyment, ponieważ też bardzo dużo wywiadów, dużo w telewizji w tym występowałam. Co źle?
Nie, Kinia.
Też kolor twarzowy.
Słuchajcie, kolor jest piękny, ale to wygląda... Tutaj Mateusz powiedział dobrą rzecz, który tutaj nas nagrywa. Powiedział, że jego mama, Krystyna, mogłaby założyć to na imprezę urodzinową. Babcia, przepraszam, mama jest ekstra, nawet mama by tego nie założyła. Nie, Kinia, chcesz wyglądać fajnie, świeżo, młodzieżowo. Drodzy, moje drogie, jeżeli macie w szafie takie rzeczy, które są bardziej ciotkowate, one wam po prostu tylko zepsują wizerunek.
Naprawdę?
Naprawdę, Kinia. I nie chcę oglądać już tych wywiadów, w których miałaś tą bluzkę. Co tutaj mamy?
Też fajny ten, o tu nawet jakaś plama jest, ale nie widać, bo ona się fajnie mieni, więc
I love you. Gdzie jest ta plama?
nie będzie widać. No tutaj mi się trochę coś tam.
Mhm.
No to też...
No i zobaczcie, to jest taka bluzka typu mamy stare złoto. Ona by nie była zła, ona jest bardzo spoko. Może być na Sylwestra, na jakiś wieś, do tego czarne cygaretki, fajne szpilki, wyglądasz klasa. Ale zobaczcie, ten materiał się ściera i to naprawdę wygląda, Kinia, jakby to było brudne, starte, stare.
To jest stare, ma to już chyba z 3 lata.
Dziękujemy. No, znaczy 3 lata to nie jest stare. Wiecie, teraz jest też modna moda vintage, czyli rzeczy, które są stare, nosimy, unowocześniamy jej nowym stylem, ale to wygląda źle. Nie chcemy rzeczy, w których wyglądamy niechlujnie. Po prostu, Kinia, tego nie chcesz.
No nie.
Może ty jeszcze o tym nie wiesz, ale ja wiem.
Znaczy chcę wyglądać fajnie, seksownie, młodzieżowo, ale za chwilę ja zostanę z pustą szafą i tymi wieszakami.
Tak. Dlatego szafę trzeba też douzupełnić. Zaczynamy od rzeczy, które w ogóle nie leżą, w których się źle czujemy.
Mhm.
Dobrze, że w twojej szafie jest kolor. Ty bardzo dobrze wyglądasz w kolorze, bardzo cię lubię.
Tak.
Ale tu jest coś.
Kombinezon mój.
Co mi o nim opowiesz? Elegancki.
Tak. Lubię go.
Zobaczymy. Zobaczymy, czy dobrze w nim wyglądasz. Zaraz go przymierzymy. Co jeszcze? Lubisz na pewno printy, Kinia, czyli ty w ogóle lubisz takie odważne rzeczy.
Tak, tak. Kolorowe rzeczy odzwierciedlają też moją kolorową duszę.
O! Tak, kolorowy ptaków.
O, to też moja jest ulubiona koszula.
Ładne te kropki. Zobaczymy to, ale wiesz co?
No.
Porównamy. Przymierzysz mi kombinezon, koszulę w kropki i zobaczymy bluzkę Krystyny.
No.
I zobaczysz może w kamerze, dlaczego ona odpada i może udowodni widzom, dlaczego to powinno być out, a nie in. Przymierzamy.
Albo ty zmienisz zdanie.
No nie wiem.
Jesteśmy po przeglądzie całej szafy.
No, jesteśmy.
Jak się czujesz, Kinia? Mina ci zrzedła.
Dziwnie.
Okej, ale spokojnie, kochanie.
<laughs> Dziwnie.
Wytłumaczmy teraz. Te rzeczy zostają, te rzeczy dobrze leżą, wyglądasz w nich nowocześnie, podkreślają twoje atuty, dobrze wyglądają do sylwetki.
No. Są okej.
A tu są wszystkie przypały, tak? Tu zgromadziłyśmy to, co nie pasuje, <laughs> co się już znosiło, co jest stare, ciotkowate, co nie pasuje do ciebie.
Oj, zaraz przypały. Mhm. Taka śliczna bluzeczka.
Przymierzysz mi Krystynę i przymierzysz mi dwie rzeczy, żebyśmy zobaczyły, jak leżą, ok?
Dobra.
Super.
Może jeszcze zmienisz zdanie do Krysi.
No nie, raczej nie, ale zobaczymy. <laughs> Przymierzaj, kochana.
Czyli te dwie. Dobra.
Zobaczymy za chwilę, jak leżą.
Okej.
Dzisiaj obalamy mity, bo podobno biały kolor pogrubia, jak mamy białe spodnie, źle wyglądamy. Kinga, wyglądasz fenomenalnie. Ja jestem zakochana.
Fenomenalnie! <laughs>
Ja zakochałam się w tej stylizacji, bardzo mi się podoba, bo jest młodzieżowa.
No.
I teraz nawet.
Jak się w niej zarąbiście czuję.
No i zobaczcie, jakbym po prostu przyłożyła do Kingi tunikę, w której wygląda jak ciotka i zobaczcie, jaka jest ogromna różnica. Naprawdę. I na to na rzeczy, które przede wszystkim podkreślają ten ogromny, piękny biust.
<laughs> Jest tak.
Często się zdarza, że dziewczyny, które mają większy biust, zapinają się do końca i robią tutaj taki bufet. I to bardzo niedobrze wygląda, więc dziewczyny, jeżeli macie większy biust, pokazujcie swój dekolt, otwierajcie go, w ogóle nawet jak macie mały, to też pokazujcie, bo to nam fajnie wyrównuje proporcje sylwetki. Mamy luźną koszulę, w końcu nie w twoje ukochane, wielkie, obszerne tuniki. Zobacz, Kinga.
Ulala!
To, co ja chciałam Ci pokazać, tak, to to, że nie musisz się podstarzać ubraniem.
Jestem sexy flexi.
Możesz wyglądać młodzieżowo i dalej wyglądać dobrze. Ale poczekaj, chcesz teraz zobaczyć, jak wyglądasz w bluzce Krystyny?
No. A chcę.
No to przymierzamy.
A co?
Ja widzę, że Ty jesteś nadal zachwycona <laughs> swoim wyborem.
Tak, mnie to się podoba.
Dobra, to teraz tak, bluzka Krystyny 100%.
Zobacz. Tu się błyszczy, tu się świeci.
Dokładnie. Mamy 100% bazaru, 100% poliestru. Ja wiem, że jak się błyszczy, to jest dobrze. Kolor jest ładny.
No bo ona na bazarku kupiona.
<laughs> Kolor, czyli trafiłam.
No tak.
Kolor jest ładny, więc to jest jedna pochwała.
3 dychy całe.
Kinga, udowodnię Ci kiedyś, przysięgam Wam, że udowodnię jej, że za 3 dychy możesz dobrze wyglądać. Ale nie w tym, dobra? Nie w tym.
Za 3 dychy?
Dlaczego? Świeci się, poliester, sztuczne to, nieładne, zobacz. No błagam Cię, Kinga, ostatnia szansa. Przejrzyj na oczy, po prostu. Zobacz siebie. <laughs>
Skoro mówisz, że w tym źle wyglądam, to tak pewnie jest.
Tam zobaczysz sobie nagranie.
Aczkolwiek mnie się cały czas to podoba.
Wyklikasz to, zobaczysz. Nie, to nie jest dobre.
Nie jest dobre?
Nie.
No jeżeli ty tak mówisz, ufam tobie.
Ufasz mi? Dawaj na koniec kombinezon.
Dobra, lecę. <laughs> Pa.
I jak?
Kinga, dla mnie wyglądasz pięknie. Nie każda dziewczyna, nie każda kobieta dobrze wygląda w kombinezonie, bo czasami jest nam ciężko trafić z kombinezonem. Ten jest rewelacyjny i nawet nie przeszkadzają mi te rękawki, takie subtelne motylki, co były w bluzce Krystynie. Dlaczego? <laughs> Dlatego, bo tutaj nam się nic nie świeci, jest czarny kolor, wyglądasz pięknie, bo mamy dekolt.
No.
To, co mogłabym zasugerować do przyszłych stylizacji, piękny biust podkreślony, tak?
Dokładnie, mów mi to!
Słuchajcie, nogawki. Dobrze jest, dziewczyny, które mają w sumie w każdym dziewczyny rozmiarze, dobrze wyglądają, jeżeli nogawki są troszeczkę krótsze i pokazujemy kostki. Bo o co chodzi z wysmukleniem sylwetki, żeby pokazać najszczuplejsze miejsca, czyli nadgarstki pokazujemy, podwijając bluzki w marynarce i koszulach, pokazujemy dekolt, dobrze by było pokazać talię, bo tutaj też jesteśmy szczupłe i właśnie kostki i dlatego masz bardzo dobre buty, ponieważ one znowu nam wysmuklają sylwetkę.
Okej. Tak.
Tam, tararam, bardzo Cię proszę.
Mogę się przejrzeć? Da, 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 da.
Ten kombinezon jest piękny, ale to wiedziałaś nawet beze mnie, nie? Że czasami mamy tak, że zakładamy rzeczy i czujemy, że to jest to.
Tak. I wiesz co, podsumuję to krótko.
Dawaj.
Nie muszę być, słuchajcie, żadną fitness dupą, żeby wyglądać pięknie.
Tak, dziewczyny. I teraz jest ważna rzecz. Jeżeli chodzi o tą listę zakupową, nie mamy tu nic.
No.
Dlaczego? Ja Ci powiem dlaczego, bo tutaj brakuje Ci jednej rzeczy i ja ją zapiszę.
No. Dobrze.
To jest jedna recepta. Bardzo Cię proszę, baza.
Baza. I co to znaczy?
To znaczy to, <laughs> to znaczy tylko tyle, albo aż tyle.
Mam kombinezon.
<laughs> Tak, masz kombinezon, masz sukienki, masz tuniki, ale nie masz bluzek. Nie mamy jak połączyć spodni, nie mamy jak zrobić Ci gotowych zestawów, bo Ty nie masz gór.
No nie.
Gór powinno być 2 razy więcej niż dołów w swojej szafie. Ty tego nie masz. Nie masz takich podstawowych t-shirtów fajnych. Zakładasz t-shirt i wychodzisz, zakładasz fajną bluzę, wychodzisz. Masz jedną bluzę w swojej szafie, więc to jest totalnie za mało.
Nie mam.
Na pewno zrobimy, ja już to mówię za Ciebie, na pewno zrobimy odcinek o zakupach, żebym Ci pokazała, że możesz mieć bazę i dzięki temu fajnie kompletować, robić zestawy różne.
Koniecznie. Obiecuję, że będzie taki odcinek.
A dla Was, dziewczyny, mam takie szybkie podsumowanie. Kupujcie rzeczy świadomie. Bez względu na to, czy to jest bazarek, czy kupujecie te rzeczy w sieciówkach, czy w polskich markach, obojętnie. Kupujcie takie rzeczy, w których Wy dobrze wyglądacie, a nie takie, które dobrze wyglądają na zdjęciach. Takie, w których Wy się dobrze czujecie, zakładacie i jest ten efekt wow, a nie takie, w których dobrze wygląda koleżanka, bez względu na cenę. Dla mnie jest ważne to, żebyście kupowały rzeczy dobre dla Waszej sylwetki i Waszego typu urody.
Dziękuję Tobie, słońce, naprawdę za przegląd tej mojej szafy. I moi drodzy, nie krytykujcie proszę Marty pod żadnym pozorem, ponieważ to, że wyrzuciła moje ulubione rzeczy, to tylko i wyłącznie dla mojego dobra, bo ja nie wiedziałam, że w tym wyglądam koszmarnie i Ty mi to uświadomiłaś.
Nie.
Bardzo Ci dziękuję.
Ja dziękuję za zaproszenie, kochanie.
A po więcej ciekawych porad zapraszam Was też gorąco na Instagrama do Marty. Tam znajdziecie dużo cennych, fajnych, ciekawych wskazówek. Dziękuję Wam gorąco, że byliście ze mną do samego końca. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcji mojego kanału. Lajki, tak, paluszki w górę.
Do góry!
<laughs> Naciśnijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z kolejnym nowym filmikiem.
Lecą lajki.
I do zobaczenia za tydzień. Pa!
Dziękujemy.
<laughs> Piąteczka, mamy to! <laughs>